Dzisiaj Kościół daje nam fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Są to słowa Maryi, które wypowiedziała w czasie spotkania ze świętą Elżbietą. W tych słowach dzisiaj słyszymy zaproszenie do postawy pokory. Możemy pytać się, co to jest pokora. Pokora różnie może się wyrażać. Pokora to jest najpierw zależność od Boga, to takie zaufanie Bogu. Dalej pokora to taka prosta, zwyczajna służba, to taka zwyczajna miłość bliźniego, to są dobre czyny, które możemy spełniać w codzienności. Czasami bywa tak, że ktoś nas zrani, skrzywdzi. Bywa tak też, że nam czasami zabraknie miłości i cierpliwości do drugiego człowieka. Wtedy pokora wyraża się w tym, że przebaczamy, ale też prosimy drugiego człowieka o przebaczenie. Bywa tak, że trudno jest nam wchodzić w tę postawę pokory, ponieważ buntuje się nasza pycha, nasz egoizm. Możemy czasami mieć taką myśl, że kiedy wchodzimy w pokorę, to przegrywamy. Dzisiaj w tej Ewangelii słyszymy, że Pan Bóg wywyższa pokornych. Dlatego dzisiaj, 22 grudnia, już tak blisko przyjścia Jezusa, świąt Narodzenia Pańskiego, słyszymy zaproszenie do pokory. Słyszymy też dobrą nowinę, że wielkość wyraża się w pokorze, że pokora to zwycięstwo.